Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym odcinku serii The Walking Dead. Pozwoliłem sobie obczaić i będzie to ostatni odcinek z tej serii. No i cóż, gra ogólnie, powiem wam teraz, żeby nie pierdzielić na końcu. Gra naprawdę, naprawdę mi się podobała, zobaczymy jeszcze, jaki będzie koniec, ale ogólnie całe te, wiecie, rozgrywki, te zmiany, nowi bohaterowie, bardzo mi się to podobało. Mamy godzinę 23:30. Jest ze mną my Mr. Kawa. No i cóż, zaczynamy grę. Ta i przedrzeć się teraz przez te wszystkie hordy zombiaków to było nie będzie ciekawie. Ale dobra, idziemy. Powoli, powoli. Fajnie wyglądamy tak. Takie ciuchy wymazane. Dobra, daleko jeszcze. O, jakaś burza się zbliża. Tylko żeby nie padało, bo jak nam to zmyje. O, fuck. Nie patrz się, chodź tu. Nie patrz, nie patrz.
Clem, don't.
<gasps> Fuck, źle się czujemy. O nie. To podziałaliśmy. Dobra, gdzieś jesteśmy.
Lee, wake up. Please don't be dead.
W jakimś garażu.
Please, no. Lee, I was so scared.
O, fuck, nie jest z nami dobrze.
I thought you left me. I saw my parents.
Wiem, wiem.
I know. They didn't get to you, right?
No. We got away. They're dead for sure.
No, nie jest z nami dobrze. Ojej, oj.
Clementine, we have to get out of here as fast as we can.
We can't. There's thousands of them outside.
We have to. I'll protect you. We'll push through them.
No, no, that's crazy. I saved you. We're safe here. I locked us in.
Get that door open.
I can't.
Do it!
Oj.
It was only a little open when I found it. I closed it to keep us safe.
Pull on three. 1, 2, 3.
Dobra, podnosimy, podnosimy, podnosimy. Oj, chyba nic z tego nie będzie. No.
See?
Clementine, honey?
What happened? No, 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 that's not... No, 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 no!
Yes, Clem, it is. I'm sorry, Clementine.
Przepraszam.
I'm supposed to take care of you. I can't now.
I know.
Dobra. Kurczę.
I think there might be a way out over there.
No, tylko trzeba tego gościa usunąć.
Good, good girl.
Może nam przeszkadzać.
Let's go. I might be a little slow.
O.
I'll help you.
Dobra, idziemy. Można stwierdzić już, że idziemy na resztkach sił norm.
I got you.
<gasps> O fuck.
You can lean on me if you have to.
I'm okay. I'm okay.
I thought I was helping by bringing you in here.
Nieźle wciągnęła nas tutaj. Pomogłeś, na zewnątrz jest okropnie.
Oh, you did, honey. It's awful out there. They would have chewed me up.
It was hard.
I don't know how you did it, but you did good. Okay?
Keep going. We're almost there.
No, idziemy, idziemy. O.
<laughs> Get up, Lee. The door is right here.
Dla mnie już nie ma pomocy. O nie.
I can't.
You have to.
Clem, I can't move. This is it for me here.
Please, please try to get up.
No wstań, wstań. Nie, nie mamy szans w ogóle.
I can't. You don't have much time. You gotta do something. Fast.
Like what?
Musisz się stąd, nie podchodź, to musisz mieć pewność, że się... Musisz się stąd wydostać.
You need to get out of here as soon as you can.
I can't leave you.
Just work on getting out, okay?
We'll figure it all out. Don't worry.
O kurczę, mamy...
We'll get you in there. Don't worry. You're doing good.
Dobra. To chodź tutaj.
Just start by getting that door open.
It's locked.
It's no big deal.
Oj.
It's just a glass window.
Ow!
Not with your hand.
A musimy mieć coś tutaj, żeby krzesło.
There's a chair over there.
Tak, tylko... O dobra, jest kij baseballowy.
There's a baseball bat under the counter, Clem. You can use that.
Dobra, i walimy.
Use the bat to shatter that window so you can reach in, okay?
Okay.
Watch out for broken glass. Good job.
Dobrze.
Don't be afraid of him, honey. You're smart. He isn't. You're smarter than all of them.
Dobra. Postaw te krzesełko sobie.
Grab the chair, Clem. Use it to reach in to the lock.
No, dobra, otworzymy drzwi. Zawaliście po prostu. Dobra, wchodź.
Clem, open it.
He's trapped.
This'll be easy then. He's got keys. Probably to that door. And everything you'll need.
No. Może to nie być takie trudne.
There's keys and a gun. You're gonna need both of those.
Dobra. Weźmy kajdanki.
There are handcuffs on the ground. Get them.
Okay, Lee.
Dobra. Przykuj szwendacza.
You have to handcuff the walker. You can kill it easy then.
I don't know, Lee.
You can do it. Just be careful. Move around the side and jump away if he gets close.
Lee.
You can do it.
Dobra, musimy go przypiąć. Przykuć.
To, tak jest. Dobra. Weźmy teraz pistolet i klucze.
What should I get first?
Weź klucze i broń.
You're so close. Just get them both.
I'll try.
O fuck. <gasps> Wow.
Get him. Get him! Grab it!
Dobra, weź ten kijek. Albo nie. No, weź to przewal.
Watch out!
O fuck, dostaliśmy. Dobra, bierzemy kijek. Dobra. Dwa. Tak jest. Jeszcze. Tak do... Jeszcze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. A masz gnojka. Jeszcze żyje, jaki skubany.
I did it. I got him.
Great, Clem. Good job. Hey,
<sighs>
you're not safe. Not till you're away from me if I turn.
No, you can't. You can't do that.
Trust me, Clem. I don't want to. I'm trying. I'm trying.
My parents. It's so horrible.
I can't imagine, Sweet Pea.
And now, you? Please. Please don't be one of them. Please don't become a walker.
There's only one thing you can do. You know that.
I don't know if I can.
O kurczę, jaka decyzja. Czy mnie ma zestrzelić, czy mnie ma mnie zostawić? Z tego, że mogę się przemienić. Musisz mnie zastrzelić, niestety.
You have to shoot me, honey.
Lee, no.
It's okay. It's okay. And Megan, the first days we met, do you remember?
Yeah, I do.
When I went out to rescue that boy Glenn, I met a girl.
She'd been bitten too. All she wanted was to not come back as a walker.
Lee?
And I remember how hard it was to do that. But I'm glad I did. You don't want to see me like one of them.
Okay, Lee. I can do it. I can.
Znajdź Omida i Christa, tak.
Find Omid and Christa. They're probably looking for us right now. Stay on high ground. Don't go too far. You'll find them. They'll take good care of you. And Clem.
A zawsze bądź w ruchu.
And always keep moving. You're gonna want to find someplace like the motor inn, but that's just not safe.
Why not?
Those places are just targets. Move as much as you can.
Jak Molly skakała, z daszka na daszek.
And also,
O fuck. O nie. Nie jest z nami dobrze.
What? What is it?
no, don't worry. All right.
My za tobą tęskni.
I miss you.
Me too.
Okej, to już koniec? Wow. Wow, wow, wow. Powiem wam tylko... Zajebista gra. Po prostu zajebista. Takiej gry jak ta nie widziałem od bardzo dawna, od bardzo dawno, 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 dawna. Dobra, naprawdę nie chce mi się tego analizować, nawet nie chce mi się tego czytać, tam widzicie. Możecie sobie zatrzymać, po prostu przeczytać. Zobaczyć jak na przykład jak ja robiłem, jak inni robili. O, to jest takie ogólne zestawienie postaci. Tutaj dokończenie.
No i kurczę, co wam mogę powiedzieć o... Co wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć jedno, że fabuła jak najbardziej przekonywująca.
The air is thin.
Postacie też idealnie dobrane. Nie ma tak jak w niektórych grach na przykład, że jest postać jakaś tam bardzo ważna, a głos jest dodany z kreskówki, bo naprawdę tak naprawdę jest robione. W niektórych grach pojawia się, nie powiem wam teraz tytułu, bo nie wiem na przykład.
Begin again.
No ale co jeszcze wam mogę powiedzieć?
Skip and
Postacie, Lee, całe ten, jak się zachowują,
braiding
albo na przykład emocje, jakie są w grupach. Wszystko to jest naprawdę tak pokazane ładnie, pięknie. Nic dodać, nic ująć. Dziękuję wam za oglądanie mojej serii. Chociaż wiem, że wcześniej była po prostu ta gra i na pewno dużo osób nie oglądało. Na przykład u mnie.
Take us back.
No ale cóż, naprawdę jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i hejos!
Take us back.